Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy niedzielę, już nadrobiłam wszystkie zaległości, jeśli chodzi o prezenty od Was. Tak jak już wiecie, Natko Drapiemy była u mnie w gościach ze swoim hopem. Bardzo Was, bardzo kochani pozdrawiam. Yy, było fantastycznie, naprawdę fantastycznie. Ja Natalce podarowałam upominek, Natalia też mi. Zobaczcie, jakie fajny, fajne pudełko. Mm, bardzo, bardzo się cieszę z tej, z tych odwiedzin, bo powiem Wam, że no było fantastycznie, naprawdę fantastycznie. Ja się cieszę, że poznaję mnóstwo fajnych ludzi. Yy, dokładnie, mnóstwo fajnych ludzi, którzy, mm, którzy nadają na tych samych falach, co, co ja. Yy, naprawdę ja jestem przeszczęśliwa. No dobrze, kochani, yy, u nas wieje, okropnie wieje. Yy, tutaj mamy prezencik od Natalii. Yy, zaraz Wam pokażę. Zobaczcie. Dostałam świeczuszkę, kochani. Już powiem Wam, nie wiem, co mam y, mówić, bo wczoraj dostałam taki fajny, niemiły komentarz jakiegoś gościa, który nie wie, co ze swoim życiem zrobić. I mi tutaj wmawia, że ja Was sobie owijam wokół palca, <laughs> że wysyłam Wam najtańsze jakieś prezenty, a Wy mi robicie takie drogie. To jest to, co mniej więcej jakbym czuła, powiedziałam w poprzednim odcinku, że prezenty, upominek to, kochani, no tak jak się wymieniamy, zdrapeczki i jakiś tam ewentualnie słodycz, no nie takie prezenty, jak zrobiła Justysia, bo to było troszkę za dużo, naprawdę. Nieważne, ile to kosztuje. Nie wiem, zastanawiam się, czy będę robiła wymianki i tak dalej, bo nie bardzo chcę, żeby mi ktoś mm, mówił, że ja robię gorsze, a ktoś robi lepsze, że ja sobie Was owijam wokół palca i tak naprawdę jestem no, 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 no źle odbierana. Nie o to chodzi. Ja mam Was, Wy macie mnie, czuję się z tym bardzo dobrze. Dobra, nie będę marudzić. Zobaczcie, dostałam świeczkę. Świeczkę pięknie, piękna świeczka z dekoracjami. Cudownie pachnie, naprawdę. Nataluś, wiedziałaś, co lubię. Świeczki, bardzo dobrze.
Dostałam też ptasie mleczko. Uwierzcie, paczka stoi już dobry tydzień, a ja go jeszcze nie otworzyłam. Także wytrzymałam. No, do kawki będzie akurat w sam raz. Co ja dostałam jeszcze? Tutaj mamy zdrapeczki. Dostałam y, krzyżówkę, dolary, diamenty i dwa razy super linię. Także sobie podrapiemy. Krzyżówkę naddrapałam, bo widziałam, że jest, więc sobie ją naddrapałam już, żeby to nie trwało wiecznie. No i kochani, tutaj już nic nie ma i bardzo dobrze. No i powiem Wam, zobaczcie, dostałam y, kolorowankę. E, chyba się przerzucę na kolorowanie, y, a nie na drapanie zdrapek. <laughs> No właśnie, trochę sobie wypełnię czas. Piękna, piękna, naprawdę. Ja już kiedyś miałam, o zobaczcie, jakie fajne. Co tu jest napisane? Tu jest napisane love. No pięknie, pięknie, naprawdę te y, tutaj są takie maleńkie części do pomalowania. Ja lubię, y, nie powiem, y, bardzo y, koloruję ładnie. Staram się nie wyjeżdżać za linię, mam to od dziecka, jako dziewczynka kolorowałam bardzo dużo kolorowanek, naprawdę lubiłam to. No dobrze, kochani, to co? Bierzemy się za drapanie y, pierwszej drapeczki. Także, tak jak widzicie, no są ludzie, którzy nie wiedzą, co ze sobą zrobić. No ale zgłosiłam gościa, także mm, do takich ludzi nie mam litości, naprawdę, bo ja nie komentuję danej osoby, co robi, jak robi, czy bogate, czy, czy, czy niebogate prezenty, bo to nie o to chodzi. Proszę bardzo, kochani, no to co? Drapeczka pierwsza, dziabiemy. Zobaczymy, co my tu wydziabiemy. Nie fajnie to było, bo naprawdę, wiecie co, każdy się stara i kupuje na ile może, tak? No także ktoś, ktoś, no, no zresztą sami widzicie, po ostatnim filmiku Natalci mojej, yy, no powiedziała, co czuła. No ja taka jestem dla wszystkich. Staram się yy, być yy, normalna. Ja nie udaję kogoś, kim nie jestem, <laughs> bo to nie, bo to nie o to chodzi. Dobrze. Jestem sobie Niula o złotym serduszku, jak to mówią, i bardzo się z tego cieszę. No ale zawsze się znajdzie jakaś ofiara, która zazdrości. No także, co tam się będziemy szczypać?
Wiecie, nawet podejrzewam, no nie, nie mogę powiedzieć na sto procent, yy, yy, że to jest ta sama osoba, ale był taki jeden sobie człowieczek, który nagminnie mi pod komentarzem pisał, że on chce, żebym ja mu zrobiła prezent na urodziny, bo on ma urodziny. No to odpisałam, że okej, no fajnie, ale dlaczego ja mam ci zrobić prezent? No bo ja robię prezenty wszystkim, więc on też chce. Hm. Se myślę. No wiecie, nie prowokowałam go, nie odpisywałam, udawałam, ignorowałam. No aż przyszedł na pocztę i na poczcie mi napisał, że on chce prezent i koniec, ja mam mu wysłać. No to mu napisałam, że jest śmieszny, tak, że życzę mu wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, ale prezentów mu wysyłać nie będę, bo go nie znam, nawet nie wiem, kto to jest. No i chyba, no nie sądzę, czy to, mo-, nie jestem pewna do końca, no nie chcę, nie chcę oczerniać ani obwiniać, bo nie wiem. Yy, no, ale i takie talenty też się zdarzają. On chce i ja muszę mu wysłać. No, no to, no to wysłałam życzenia, no. Dobra, co my tu mamy? Czy wpadnie nam jakaś linia, żebym mogła robić bogatsze prezenty? <laughs> Dobra, żarty żartami, nie przejmujemy się takimi baranami, bo to się nie da inaczej nazwać. Pozdrawiam Cię, baranku. No, baranki niedługo święta będą, to i baranki będą na czasie. Dobrze, teraz mamy serduszko. Serduszko jest, to serduszko jest dla naszej Naci. Zostawcie, kochani. Na, zapraszam Was na kanał Natalki, Natko Drapiemy. Natalcia robi konkursy, już jej niewiele brakuje do dwóch tysięcy, naprawdę niewiele. Także pomóżmy, pomóżmy, aby to nastąpiło jak najszybciej. E, rolek nie ma. Lody. Lody mamy. Strasznie u nas wieje, naprawdę tak wieje, że uch, wszystko fruwa. No ale i tak musi być. Tu mamy sakwę, tu mamy sakwę. Czy dadzą arbuza? Dali piłeczkę. Mamy piłeczkę. Kolejna piłeczka i tu mamy piłeczkę. Przydałby się diament, a dali popcorn. Mamy popcornik, tu jest też osłonik by się przydał, tu cytrynki nie zdrapałam, korony nie zdrapałam.
Dobra, popcorn nie ma już. Motylek. Motylek mamy. Tu jest drugi. No i ostatni symbol to moneta, ale monety nie ma, także się tym nie przejmujemy, Nataluś. Ja się bardzo cieszę, że mnie odwiedziłaś. Zrobimy sobie krzyżówkę, dobrze? Krzyżóweczkę sobie skończymy. Mm, nie mam żadnego pewniaczka, zostawiłam znaki zapytania. No i patrzymy. Tu mamy literkę E. No to lecimy z tą E. Tu mamy. Tu mamy E. Dobra, teraz druga. Czy będzie? Mamy tutaj literki. Natalka do mnie powiedziała, proszę cię, wydrap coś, wydrap, żeby ci się tam coś udało wydrapać. No to drapię, ale czy się uda, to zobaczymy, kochanie. Ja tam nie szaleję, nie, nie musi, nie musi być tak, już koniecznie musisz wygrać. Nie. Dla mnie to jest ważniejsze, jak ktoś mnie odwiedzi, pozna. Także owijać sobie nikogo nie będę na siłę wokół paluszka, no bo wiadomo, kto ma mnie polubić, to mnie polubi taką, jaką jestem, prawda? D, D, tu mamy też D, druga, D, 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 mamy D, tu jest też, tu mamy D, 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 dobra, literka S, mamy cis, Eros. Powiem Wam, że w dalszym ciągu normalnie trzyma mnie ten katar. To jest takie męczące. Tu już S nie ma. Tu jest też S, S. Mamy gips. No właśnie, ktoś się pcha w gips. Ale Wam powiem, cieszę się z tej kolorowanki, bo to naprawdę jest fajna sprawa. Ja lubię kolorować. Pamiętam, że jak byłam mała, ja miałam pełno kolorowanek, jakieś księżniczki, domki, wszystko. Zresztą też sama rysowałam. Dziewczynki tak mają, że lubią kolorowanki. Tu mamy słowo klej.
No, musiałam się wysmarczyć, bo... <laughs> Ach, z tym katarkiem. Mam nadzieję, że niedługo przejdzie. Dobra, szukaliśmy literki K. Jeszcze zobaczę, czy coś nie ominęłam. Nie. Teraz druga krzyżóweczka. Mamy kruk. Mamy stek. I to tyle. Tu mamy K. Tu mamy K. Tu mamy K. Powiem Wam, że Nalcia jest i jej chłop naprawdę tacy sami. Bardzo fajni, bardzo fajni, naprawdę. Ludzie pozytywni, lubią pożartować, powygłupiać się. Znają się przede wszystkim na żartach, tak. Bardzo fajnie, miło spędzony czas, tak samo jak z Justynką. Tu mamy słowo kolec, to będzie drugi. Yy, dobra, C szukamy, bo już się zgubiłam. Tu już nie ma. Tu mamy C. Tu jest też. No i kolejna krzyżówka. Tu mamy echo. I to by było chyba na tyle z literki C. Dobra, następna literka to literka P. I mamy P, mamy jedno. A tu jeszcze C było. O, patrzcie, tu też było C. Dobra, teraz P szukamy. No i sobie kichłam. <laughs> P, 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 dobra. Czy tu jest P? Tutaj, tutaj już nie widzę, a jest gips. Dobra, mamy gips. Okej, dobra. Co dalej? Literka F. Mamy w bonusie F. Yy, dobra, szukamy F, F, F. Tu mamy fryz. Drugiej. Filet. Dobra, kolejna. Safari. Ok. O, mamy literkę A. Tu mamy A, N nie było i R nie było, także w bonusie nic nie będzie. Szukamy A. Mamy kar.
I literka by się przydała. Tu mamy. I tutaj już nie ma, H nie było. Dobra, dalej. Następna Iga. Tu mamy słowo Juda. Tu mamy Ada. Dobrze. I teraz tutaj mamy A, mamy kasa. Tu mamy A. Tu jest też A. Tu jest. To by było na tyle. No i kochani, ostatnia literka to jest literka Y. I czy ta literka nam coś tu da? Tu mamy. No niestety, tu mamy tylko dwa słowa. Tu jest Y. I to tyle. I następne mamy symbol. Tu mamy słowo. Tu mamy drugie, tak? Tu mamy Y. No i to by było na tyle. Także niestety, Natalko, no nie udało mi się. O, patrzcie, tutaj dwieście. Starałam się. Ale widzisz, jakie są zdrapy. Ale tym się, skarbie, nie przejmujemy. To są tylko zdrapki. A jeszcze dostałam wiadomość właśnie, że nikt nie ma y, już siły słuchać moich ptaków, y, tylko nie macie odwagi tego napisać. Y, no, także moje ptaszki już wam tutaj nie ćwierkają. Dość słuchania. Ja też mam kanały, które bardzo lubię, ale są ym, pewne rzeczy, których na przykład no, przeszkadzają mi. No ale ja tego fakt, no nie napiszę, tak? I albo oglądam, albo po prostu nie oglądam, albo oglądam w wyciszeniu, albo nie oglądam w ogóle, tak? Chociaż mało jest takich, ale, ale są. No, no to by było nieuczciwe, jakbym powiedziała, że nie ma. Są. E, tu mamy popcorn.
Też nie każdy może i musi mnie lubić, bo to nie o to chodzi, tak? To jest wolność i ja sobie nagrywam i nikogo nie zmuszam. Dobra, teraz mamy księżyc. Teraz mamy cytrynę. Mamy cytrynkę. Dalej, kochani, mamy co? Leżaczek. Leżaczek, leżaczek. No to teraz baloniki. Baloniki, mamy baloniki. Baloniki. Dobrze, teraz moneta. Dalej. A tu są jeszcze balony. Teraz kwiatka szukamy. Jest kwiatek. Klapki. Mamy klapki. Są też następne. Dobra. Czapeczka. Czapeczka jest. Słoneczko mamy. Mamy słoneczko i jest tutaj. Dobra, dadzą piłeczkę. Dali rowerek. Rowerka nie ma. Łódź nie ma. Tu mamy tęczę. I tu mamy tęczę. Teraz mamy okulary. Dobra, dalej. Korona. Mamy koronę, mamy koronę. I jest. Ok, dalej co mamy? Arbuz. Arbuza nie ma, ale okulary się znalazły. Dobrze, teraz motylek. Motylek jest. I ostatni symbol słonik. Tu mamy słonika, tu mamy słonika i tu mamy słonika. I mamy pustaczka. Widzisz, Natalciu? Teraz mamy dolary i diamenty. Jakoś to ta zdrapka mnie chyba nie lubi, ale bardzo się ją fajnie, delikatnie drapie. trzydzieści osiem, dwanaście, czterdzieści, dwadzieścia trzy i dwadzieścia sześć. Powiem Wam, że bardzo, bardzo nie mogę się doczekać, kiedy moja Natalcia z Łukaszkiem do mnie przyjadą jeszcze raz. Już jesteśmy umówieni na lato. Pojedziemy sobie nad morze. Spędzimy znowu trochę fajnego czasu.
Bo to są bardzo pozytywni ludzie. Siódemeczka, dwadzieścia siedem, jedenaście oboczek, szósteczka, siedemnaście, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, czternaście, trzydzieści, trzydzieści siedem, czwóreczka, osiemnaście, piąteczka, trzydzieści sześć i ostatni to osiem, także zero. Na dzisiejszy odcinek, kochani, mieliśmy czterdzieści trzydzieści złotych wkładu. Niestety zdrapeczki się nie popisały, ale to się nie ma co przejmować, to są tylko zdrapki. Mam za to uspokajacza. <laughs> O, zobaczcie, jaki fajny normalnie. Ptasie mleczko na osłodę. Super świeczuszkę i wspaniałych przyjaciół. Ja się z Wami, kochani, żegnam. Zajrzyjcie do Natko Drapiemy koniecznie. Zostawcie jej łapeczkę, subskrypcję, kochani. I do usłyszenia. Buziaczki, pa!